Co jest?
Moja najlepsza przyjaciółka przyjedzie do nas na parę dni.
Która z nich tym razem?
Na pewno ją pokochacie. O, już tu jest! Summer!
Barbie, ale się stęskniłam! Wyglądasz mega i masz super dom! Nie wierzę, to twoje siostry? Jakie słodkie!
Cześć, jestem Stacy. Podobno dobrze grasz w tenisa.
Nie, przeciętnie. Ty też grasz? Chcesz zagrać? No to chodź! Ty pewnie jesteś Chelsea. Poskaczemy na skakance?
Wspaniały pomysł!
Skipper, tak? Co powiesz na małą sesyjkę Call of Booty 3 po kolacji?
O, super!
Wiedziałam. Kochają ją.
Myślałam, że te śniadania się nie kończą.
Dzień dobry, Chelsea. Musisz zjeść porządne śniadanie. Koniecznie. To najważniejszy posiłek dnia.
Co ci się stało?
Summer mnie wykończyła. Kontuzja po tenisie, piłce nożnej, wspinaczce i futbolu. Nie pytaj.
O, no błagam! Kto buduje dom z 30 wannami, ale tylko jedną łazienką?
Summer opróżniła lodówkę.
Nie przeżyję kolejnej gry wzbijanego.
A ja chcę się wykąpać, zanim skończę szkołę średnią.
Dziewczyny, został tylko jeden dzień.
Hejka!
O! Hej, Summer. Chyba trochę za bardzo nastawiasz się na rywalizację.
Rywalizację? Ja? Niemożliwe. Wyzywam cię na wybieg!
Co? Nie, my się tylko...
Boicie, że wygram? Stchórzyłyście.
Chciałabyś.
Do boju, do boju, do...
Gotowa na moje odjechane pozy?
Myślisz, że wygrasz z taką?
No dobra, wygrałaś.
To było naprawdę
Hurra,
Brawo,
ekstra, Barbie!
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 Tak, byłaś wspaniała!
<laughs> Dziękuję. Summer, co się stało?
Wychodzę.
Dlaczego? No, wiem, że nie lubisz przegrywać, ale...
Co? Nie! Właśnie kupiłam dom naprzeciwko. Możemy walczyć na pozy codziennie. Siemaneczko!
A teraz wracamy do teletonu Barbie Roberts na rzecz zwalczania analfabetyzmu zwierząt.
Dziękuję, Chet. I dziękuję wam, widzowie, za to, że jesteście z nami przez te pierwsze 38 godzin teletonu. Nasi fantastyczni operatorzy czekają na wasze zgłoszenia.
Jesteś z Wisconsin? <laughs> Ja też jestem z Wisconsin.
Cześć, mała. Jesteś tak piękna jak twój głos? Bo ja tak.
Zgadza się tak. Dwie pizze wegetariańskie z podwójnym nasionami.
Mam tam Znasz może?
To właściwie akcja charytatywna Chelsea, ale poprosiła mnie o pomoc, a ja dla moich kochanych siostrzyczek zrobię wszystko.
Większość naukowców twierdzi, że zwierzęta nigdy nie nauczą się czytać. To zwykłe bzdury.
A teraz poproszę o chwilę powagi. Jest tak wiele zwierząt, które nie potrafią czytać.
Nic dziwnego, że nie potrafią czytać. Barbie je usypia tymi historiami.
Na co koń mówi? Przy takich cenach to chyba normalne.
Ryan, musimy skończyć ten teleton!
A teraz trochę rapu w wykonaniu Mitch.
To jakieś żarty.
Dzisiaj w Malibu jest impreza, więc do sklepu skok, a wieczorem kok. Morze i plaża, to nie przeraża, urok tego miasta wręcz poraża.
Pora na kolejny pokaz. Nasza Summer utrzyma w górze 14 piłek koszykowych.
Teraz nasza kolej. Do dzieła, Ryan. Wszyscy kochają mnie.
Wszyscy kochają mnie.
To chyba jakieś żarty.
I kochając mnie tak spędzasz swe dni.
O nie!
Halo? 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 Halo?
Kolejnym przedmiotem aukcji jest randka z Barbie.
Barbie, dostałam tak dużą ofertę, że już nigdy nie musimy organizować teletonu.
W takim razie kończymy nasz teleton, kochani. Pamiętajcie o wykastrowaniu swoich zwierząt. Znaczy się o wzięciu ich do biblioteki.
Carson. Mam. Jeszcze proszę numer karty kredytowej. Aha, tak.
3419. Aha. To ja dziękuję, Chelsea. To znaczy, pani.
Ale co my będziemy robić z tymi wszystkimi szczeniakami?
Life in the dream
Oh yeah! Life in the dream house. Life in the dream house.
Niki napisała na blogu, że to najnowszy hit. No nie wiem.
Moim zdaniem wyglądają ekstra.
Barbie, Barbie, musisz tutaj przyjść. Taffy będzie mieć szczeniaki.
Weterynarza!
Ty nim jesteś.
Racja. Gdzie mój zestaw medyczny? Zobaczmy. Astronautka, gimnastyczka, reporterka,
Barbie, szybciej!
kucharka, nurek, baletnica. Jest! Mam!
1959 Malibu Way, paczka do odbioru.
Co?
Wiesz, jak uwielbiam zakupy online, nie mogłam się oprzeć.
O, jaki uroczy. O, jaki słodki.
Były sporo przecenione.
Cześć wam! Szczeniaki!
Ken dostał słodko ataku.
Cierpię na syndrom hipersłodkości drażliwej. Zawsze, kiedy znajdę się w pobliżu czegoś przeuroczego, tak jakby mdleję. <laughs> To częsta przypadłość.
Ale co my będziemy robić z tymi wszystkimi szczeniakami?
Tresować!
Wyprowadzać! Nauczymy je pływać.
Siusiać na dworze!
To powinno być na początku listy.
Szczeniaki!
Nie dokuczam im, tylko ćwiczę ich charakter.
Ładny sweter, Skip. Czy to kaszmir?
Jaki sweter? O, cała jestem w sierści.
Pogryzły wszystkie nasze buty.
Te jeszcze się trzymają.
Kochane, uwielbiam te maleństwa tak samo jak wy, ale nie możemy tak dłużej żyć.
A może oddamy je do adopcji dobrym hodowcom? O, jakie słodkie!
Hej, Barbie! Wpadłem na świetny pomysł na rockową balladę.
Hej, fajnie na tobie wyglądają. Chcesz któregoś przygarnąć?
Nie ma mowy, żebym... Naprawdę? W takim razie biorę wszystkie. Ekstra, naprawdę ekstra. Przestań!
Przestań, Chelsea, tylko nie taniec błagalny.
Możemy, Barbie? Proszę, proszę, proszę!
Przecież już mamy mnóstwo zwierzątek.
Wymień jedno.
No, na przykład Blissa.
I Taffy. I Toni.
Ale te zwierzaki mamy już od dawna. Chcę mieć jakiegoś nowego.
Okej. To co byś powiedziała na chomika? Albo rybkę? Albo słodkiego, niesiekającego wirtualnego zwierzaka? Delfiny?
Oto Flippy, Splashy i Jumpy.
Skąd ty wzięłaś delfiny? Ech, i kto zamontował akwarium?
Podoba ci się Barbie? Mogłem wybrać pięciopiętrowe. Kupiłem rafę i ściółkę. Chwila, już je wstawiam.
Nie, Ken, akwarium jest w porządku. Ale Chelsea, nie możemy zatrzymać trzech delfinów.
Spójrz im w oczy i przyznaj, że nie umiesz powiedzieć im nie.
Co tu się dzieje?
Gdzie one się podziały?
Zdaje się, że mogłem przypadkowo podłączyć akwarium do kanalizacji.
Naszego domu?
I domów waszych sąsiadów.
Barbie, co teraz zrobimy?
Musimy je jakoś namierzyć.
Przydałby się duży przepychacz.
Och, wziąłeś moją myjkę.
O nie, zabrzmiało, jakby był ranny.
To nie był krzyk delfina, to była...
Raquel?
Tam na dole coś pływa! Wystawiło głowę i coś powiedziało!
Łap go!
Spłucz go!
Ten delfin jest okropny. Ma beznamiętne oczy, czarne jak smoła, zupełnie jak oczy lalki. I wywraca tymi oczami i stają się białe. I wtedy słyszysz to przeraźliwe, piskliwe wycie!
Ryan?
To spa jest dla dziewczyn, nie dla butlonosych.
To kiedy wróci, zawołaj nas.
Właśnie zjadł wszystkie składniki do sushi. Miało być dla mnie i dla dziewczyn.
Mógłbyś podać wasabi, Ryan?
Już wiem. Musimy je zwabić z powrotem do akwarium.
Wróciły!
Wiesz co, Chelsea? Może powinnaś była zacząć od głupików.
Pa, pa!
To bardzo dojrzałe z twojej strony, że je wypuściłaś.
Dzięki, Skipper.
I jak wspaniale, że Ken połączy akwarium z oceanem, tak żeby mogło do nas czasem wpadać. Prawda, Ken?
Co? Tak. Tak myślę.